To wszystko oczywiście ma swoje źródła po części w tym, co się dzieje przy naszej granicy i takiego traktowania Polski służebnego wobec innej gospodarki i drapieżnych działań ze strony właśnie tamtej gospodarki, która teoretycznie jest w wojnie. W normalnych warunkach tamta gospodarka powinna być pod wodą, a my powinniśmy w normalnych warunkach w takiej relacji, jakiej powinniśmy mieć, czyli handlowej relacji z taką gospodarką, która potrzebuje surowców, potrzebuje wsparcia, potrzebuje towarów, powinniśmy rozwijać się na poziomie pięciu do dziesięciu procent, jeżeli nie więcej. A dzisiaj okazuje się, że tamta gospodarka nabiera siły, tamta gospodarka zaczyna inwestować, tamta gospodarka zaczyna <laughs> przejmować poszczególne sektory polskiej gospodarki. To w polskiej gospodarce rozwalamy cargo i zwalniamy ludzi, a tego samego dnia podpisujemy umowę z P K P, polskie P K P, P K P P L K z kolejami ukraińskimi. To cargo ich zaczyna przejmować <laughs> polskie transakcje cargo.